Witam serdecznie, to Scuridad, a to kolejny odcinek serii Sala Chwały. Tym razem pokażę wam bitwę Gsada na W Z sto jedenaście model jeden cztery, chiński czołg ciężki dziewiątego tieru, bardzo podobny do I S A osiem pod względem pewnych parametrów. Wygląd nie do końca, no tam chińskie wiadomo inaczej trochę wyglądają, ale mają podobny pancerz, podobną prędkość, no i działo też podobne, chociaż mi, mi osobiście na W Z sto jedenaście się lepiej grał niż na U S osiem, jakby chyba trochę lepszy pancerz, jakby trochę lepsze działo było. Mobilność chyba ta sama, zdaje mi się, nie pamiętam już tak do końca, ale wiem, że przyjemnie mi się nagrało na tej W Z. No i jeszcze tutaj sobie chyba zmienimy ustawienia, dźwięk, bo nie, dźwięk jest ok, więc dobrze. Dobra, na początku Gsad tutaj sobie podjechał na standardową pozycję, próba, próba ustrzelenia czegoś. Niestety, jak widać, się nie udała. Nikt, nikt nie pojechał na spota od razu i tam nie było komu wyspotować, więc nie było szans, chociaż tam było widać, że drzewko się przewróciło, można było w ciemno coś strzelić. Dobra, Panterka tutaj podjechała blisko, T czterdzieści cztery też tutaj wjechali, walka ostra. No, ale wychodzi na to, że T czterdzieści cztery nie miał wsparcia tak dużego jak Pantera. Oj, tutaj I S osiem pojechał, żeby sobie strzelić. Coś tutaj wstrzeliło w Gsada. Coś to prawdopodobnie T pięćdziesiąt cztery, bo on tam tylko stoi. Oj, tutaj się połakomają na łatwy kąsek jak Pantera. Dwa, które na sześćdziesięciu trzech hapach wyciąga ich, oni wyjeżdżają i dostają buły od reszty. Arta ładnie tutaj też popracowała. <coughs> Sorki. jedenaście pięćdziesiąt sześć przeładowanie. Nie jest źle. Przyjemny dział dwieście czterdzieści cztery penetracji, tam ma dwieście, czterysta czterdzieści damage'u bodajże, jak mi się zdaje. Popatrzmy jeszcze. Nie, czterysta dziewięćdziesiąt. A, jednak jest różnica, duża różnica. Naprawdę działo potrafi walnąć. Nawet za sześćset. No dziś tutaj zjechał do tej panterki, postanowił pojechać bliżej tutaj i K V trójka rozwalona. T sześćdziesiąt dziewięć i T sześćdziesiąt pięćset, pięćset siedemnaście i jest. Nie ma T sześćdziesiąt dziewięć. No, działo to ma naprawdę dużą przewagę nad innymi, bo ma taki damage na strzał, że ludzie myślą, że ich arta wali jakiś T D K, a to W Z.
No i jeszcze w miarę szybko przeładowuje. No Gsad tutaj szybko pojechał do przodu. Praktycznie H P żadnego nie stracił jeszcze. trzy kile już zrobił, tysiąc osiemset damage'u. Tutaj szczur Emilek niestety w gąskie za zero, ale Arta się w końcu strzeliła. No i na razie tylko od, od Arty Gsad zebrał damage. Sam ładnie rozdaje. dwa, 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 trzy już damage'u. Więc ład szybko idzie. Jest sześć cztery, więc ni-, jeszcze nic nie zapowiada na to, że bitwa będzie wygrana, ale tutaj arty już znalezione. Z biodra praktycznie strzelił i S U czternaście padło. Jeden tutaj I S U, I S U, I S U, I S U, i przed I S U trzeba się chować. Jednak działo ma, chociaż widać było, że wcześniej nie trafiło, pocisk nie trafił ewidentnie, parę metrów nad przeleciał Gsadem. No i I S U gdzieś się chowa w budynkach. A Gsad nie zwalnia tempa, leci do przodu, nie ma co tutaj się męczyć, czekać, snajpić się. Je-, jedzie do przodu i będzie strzelał, damage, damage, jeszcze raz damage. No i jeszcze kille przy okazji, na razie pięć killi zrobił. No to jest już szósty kill. Jak na razie większość, dem, większość tutaj killi to Gsad robi. No ale nie ma co, ale też ze współpracy ze swoim teamem. Aczkolwiek no jedzie do przodu i strzela, tak? Stara się o to, żeby być w przodzie, zbierać damage. Jak nie zbierać damage, to przynajmniej zwraca na się uwagę przeciwnika, żeby też jego drużyna i arta mogła sobie spokojnie strzelać. Co też jest ważne. O i Lorka, Lorka leci do przodu. Lorka może być niebezpiecznym, niebezpiecznym przeciwnikiem. Strzela z damage'em, niestety drugi strzał jej nie wszedł, no niestety, no niestety dla niej, bo dla Gsada to bardzo fajnie. Czeka na przeładowanie, niestety już mu ściągnęli tę lorkę. siedem kill, na razie siedem killi, trzy sześćset damage'u, gdzieś tam I S szósty schowany. Dostaje G W Pantera I S szósty, czy uda mu się ściągnąć te dwa kille jeszcze i mieć dziewięć. Chyba nie, bo to M sto trójka gdzieś tu już widzę, że jedzie pod górkę, będzie próbowała strzelić tego I S szóstego, załatwić, a Gsad znajduje G W Panterę. Auto aim i znowu ładnie z biodra trafiony. No i tutaj M sto trójka właśnie przed chwilą załatwiła I S szóstego. Koniec bitwy, osiem killi po stronie Gsada. W tej bitwie dostał asa pancernego, model Rod-, Radleya Waltersa. Jeszcze jakieś wyróżnienie jak Fire for Effect. No tam podpalenie chyba było. No, duży kaliber to wiadomo oczywiście. No i specjalista.
Naprawdę tutaj namęczył się trochę, narobił damage'u, bo damage'u tutaj zrobił dokładnie, już wam mówię, to będzie trzy dziewięć sześćdziesiąt pięć i taki więcej też nic nie zrobił. No i tysiąc trzysta osiemdziesiąt siedem expa. Naprawdę fajnie mu to wyszło. Tutaj tam Borsuk był, był, nadążał za Gsadem. Reszta teamu jechała powoli, powoli, ale nie, nie robili tak dużo damage'u jak Borsuk i Gsad. No, za szybko bitwa poszła dla nich, a, a Gsad jednak sobie poradził, szybki czołg, więc nie było problemu. Dobra armata, dobry gracz, więc bitwa fajna, miła i przyjemna. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.